Hej widzowie, tutaj jest Stasiu TV i dzisiaj, widzowie, w tym odcinku będziemy oceniać polskie gry na Roblox. Dawno nie było filmu, pewnie się cieszycie. No będziemy oceniać polskie gry. Więc pierwsza gra to będzie Polska Wieś. Bardzo dużo odwiedziło. 380. Simon? Dobra, dołączmy, widzowie, i zobaczmy. Nie wiem, co to będzie. No dobra. Dobra. Widać, że to jest fajne. Oczywiście z moim kolegą będziemy oceniać. Powinien tu dołączyć. O, jest. Co jest? Czemu my tak wyglądamy? What the hell? Ej, czemu ja tak wyglądam? Co to jest? Tak. O. Dobra, dziwnie wyglądam. To nawet... O, jest. Dobra, możemy tu biegać. Widzowie, o. A widzowie, Alex ma do was coś do powiedzenia. Sprawdź. Idziemy do salonów aut. Dobra. No, ciężko się biega. <clears throat> Interakcja. Kup. Nic mi się tutaj nie wyświetla. O, mamy jakieś za darmo, to kupię. To też. No dobra. Coś tam kupiłem. Jakieś auta i co? Jak możemy je wstawić? Jak się je wstawia tu? Prace. Są tutaj prace? O! Ej, czemu ja zdedłem? Co jest? O, jestem. Nie wiem, czemu ja dedłem, ale czekajcie. Jakie mam tu? O, dobra. Dobra, jest. Tutaj ustawienia mamy. Może pomoc? No nie wiem, jak auto postawić. Dobra, ale w sumie serio, tam jest stacja Aurelen. Nie no, ja to idę zobaczyć. Szybko. Serio się nie da biegać. O, to jest Alex? Nie. O, mogę traktor ukraść? Nie mogę. Dobra. O, tu jest jakieś auto jeszcze. Mogę je wziąć sam? Da się? Nie, ale to jest chyba... Co to? Nie wiem, co to za auto. Nie znam nazwy. No znam, no Bugatti, BMW, no i jakieś tam... Chyba to wszystko, takie nazwy. Okej, co my tu mamy? Rower? Mogę nim jeździć? Aha, nie mogę.
Dobra, idę jakoś, spróbuj postawić auto, bo ja nie wiem. Dobra, idę do niego. Strasznie ciężko się biega. O, chyba postawił. Ty no postawił jak? Jak postawiłeś? Zapytam go, może ja też postawię. Widzowie, mogę nawet pokazać. Bo ja nie wiem. No i co? Ale zaczekajmy, niech odpowie. Czekamy. Idź do salonu, na górze się auto to zdjęcie. Aha. Dobra. To idziemy. W takim razie gdzie? O, tu coś jest. Wciśnij i postaw. Dobrze. Co ja mam przycisnąć? Coś na górze było, ale co ja tu mam przycisnąć? No ja nie wiem. Tutaj? Gdzie idziesz? No co, mówiliście się na górze. Tu, a. No chcę to postawić. A, posiadane. Co? Dobra, chyba już mamy. I co, mogę wstawić? To jest praca, to nie. No kurde. No. Dobra, idę jeszcze raz. O, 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 o! Gdzieś wlazłem. To chyba jest moje. Dobra, chyba to mój. O, sorry, sorry. Nie wiedziałem. Dobra, usiądźmy do niego, widzowie, i jedziemy, no. To twój. A, to mój chyba. Ten? A, ten.
Dobra, widzowie, jedziemy do sklepu. Troszkę się to jest minutkę, Idziemy już. No i dobra. Jedziemy. O nie, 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 gdzieś tu wjechałem. Jest. Nie no, rozwaliłem auto trochę. Strasznie mi tu laguje. Wyjdzie stąd. Dobra. O, jest tutaj chyba. Dobra, wyjeżdżamy. Wyjeżdżamy. Nie, no dobra. Gramy lepiej. No dobra. Widzowie, ta podróbka jest jak ocenia. Jest tutaj 10 na 10. A ja, widzowie, no zrobię też jakaś tam fajna, no też 10 na 10. To jest tu. Dobra, widzowie, następna podróbka. Znaczy się, no gra. On wybierze teraz Alex. Trochę, co jest, trochę mi się tutaj laguje. W to gra? Nie no, laguje mi strasznie, co jest? Jezu, co się stało, że mi się tak strasznie zlagowało? O!
Dobra, jest Polish Car Driving. Widzowie, to jest następna gra. Pewnie to już każdy grał. Ej, nie działa mi w ogóle, nie mogę tutaj dołączyć. Widzowie, mi strasznie laguje, nie wiem, co się stało. No dobra, widzowie. Jakoś może tutaj dołączę. Jak nie, to zresetuję po prostu Robloxa. No i powinienem tam tutaj dołączyć. No. Nie no, coś mi się zepsuło. Dobra, widzowie, zresetujmy Robloxa se. I wejdźmy jeszcze raz, bo mi nie wiem, co się stało, ale coś jest nie tak. Dobra, jest. Działa. Dobra, dołączamy. Widzowie, Polish Car Driving. Mój kolega, no Alex, bardzo to lubi. Widziałem, że to dużo gra. Jakoś to dużo nie gram, no ale może będzie fajna. No. Jezu. Nie no, widzowie, to już nie są żarty. To już nie są żarty żadne. Oj, nie mogę dołączyć. Jecie. Jak to, że projekt został uruchomiony na tym samym koncie w różnych urządzeniach? Jak to? No nie mogę tu dołączyć. O. Nie no, widzowie, ja tu w ogóle nie mogę dołączyć. Dobra, widzowie, nie wiem, co zrobić. Nie mogę tu dołączyć. Dobra, widzowie. To wybierzmy jakąś, no może inną grę i zaproszę, ale bo nie wiem, nie mogę do tej gry dołączyć. Ja w ogóle do tej gry dostępu nie mam. Zawsze mi się tak zacina. Dlatego tej gry nie lubię, bo mi się strasznie zacina. No dobra. Jakie tutaj mamy? Na przykład tutaj Żabka RP, Polski Symulator. Jeden aktywny. No dobra, sprawdźmy to. Grę. Co to jest? Dobra. Zapraszam Alexa. Od razu. I mu napiszmy, no, że nie mogę dołączyć do tamtej gry. I jakoś tutaj wybraliśmy. Dołączymy, bo... No bo jak nie, to nie wiem. Dobra, widzowie. O, dołączył. Dobra, napiszę mu. Nie mogę dołączyć No co mi się tu napisało? Dołączy do Poli. No co mi się tu pisze? Nie mogę dołączyć do Polish Car Driving. Dobra, sprawdzamy tą podróbkę. Co my tutaj mamy? Nie, no to jest takie trochę słabe. Da się otwierać? No nie wiem, to jakaś... Mamy tutaj chipsy, Cheetos, Takisy, Doritosy. A, tutaj to samo. Nic ciekawego, no... Jakoś nic ciekawego. Dobra, ocenię jakieś, nie wiem. 3 na 10. O, ja też 3 na 10. Dobra, widzowie, lecimy z kolejną grą. Widzowie, sprawdźmy, co jeszcze tutaj mam. Ukraina, zima, policja? Co to jest? Mamy różne, widzowie. Naprawdę, tyle polskich gier, projekty. Mamy jakąś taką, nie wiem, różne gry polskie. Dobra, Polish Trams. Czy Alex już jakąś gra? O! Jakąś polską grę znalazł? Nie. Dobra, widzowie. To poczekajmy, może znajdzie. Dobra, wpisałem Polska i może zobaczymy Polish Trams. Dołączmy i zaproszę go. Alexa. Okej. Nie wiem, czy dołączę. O, dołączyłem. To go zaproszę. Dobra, na razie nie mogę zaprosić nikogo. Zapraszam go, żeby play. Dobra. Driver. No to Bądźmy pasażerem. No, czemu nie działa teraz?
Jeździli nim kiedyś codziennie z roboty mój tata i mama upchani jak szproty.
Ej, nie mogę pasażerem.
Jeździli wieczorem galanty, bryliantki i babcia i dziadek.
Coming soon.
Jeździli na randki i w Jelczu poznałem raz piękną Grażynę, gdy z kina wracała wieczorem przez rynek i stała, czekała na pustym przystanku.
O, jest. Dobra, jesteśmy. Ja jestem pasażerem, dobra. Gdzie my mamy tutaj, no... O, jest. Dobra, jest, tu jest. Ej, nie, odjechało. Aha, to chyba nie było nasze. Czekamy. Na razie da się usiąść? Da się. Dobra, gdzie jest Alex? Czekajmy na niego, może zaraz będzie. Czekajmy trochę na tramwaja, spokojnie. No widzę, i te polskie gry jakieś, no fajne są trochę. No dobra, jest tutaj, napiszę do niego. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? No dobra. Na razie nie wiem, gdzie jest ten Alex. Dobra, może się zaraz pojawi. Jest to mój zakład. Dobra, dalej się pogram. A potem, no nie wiem. Nie wiem czemu, widzowie, ja mam takie lagi. No po prostu nie wiem. Aha, wyszedł. Może nie może tutaj dołączyć, ale no widzowie, jest, no czasem się takie rzeczy na Robloxie dzieją, czy się coś psuje, no na przykład mi się psuje, no wszystko się dzieje. No dobra. No widzowie, ja to może już szybko ocenię i byśmy skończyli ten odcinek, no. No bo już trochę gier skończyliśmy. Jeżeli chcecie część drugą z oceniania gier na Robloxie, to zostawcie łapkę w górę. To ocenię to jakieś 5 na 10. No i przy tym zakończymy ten odcinek. Dzięki wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i narka.